Cześć! Witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o plusach i minusach mieszkania na Islandii. Zacznę może na początku od minusów. Pierwszy minus będzie to pogoda. Niestety pogoda na Islandii jest różna. Potrafi się zmieniać z sekundy na sekundę. Jak widzieliście we wcześniejszych moich filmach, potrafi świecić piękne słońce, a za chwilę pada deszcz. Zimą są duże sztormy, gdzie bardzo często drogi są zamykane przez policję, żeby przez nie nie przejeżdżać. Jest to bardzo niebezpieczne. U nas jest dzisiaj słoneczna pogoda, słońce wychodzi i zachodzi, dziś jest ładnie, ale zimą bywają sztormy i to bardzo mocne sztormy, a jak pada deszcz czy pada śnieg, przymrozi, jest bardzo ślisko, wówczas jest droga bardzo niebezpieczna. Także u nas pogoda jest bardzo różna i pogoda wpływa na nas, na Polaków, jak również i na Islandczyków. Powiem Wam, że dużo osób choruje tutaj na depresję, jak Islandczycy, tak i Polacy. Ja tutaj jak na razie mieszkam tutaj 12 lat, ja się czuję dobrze, chociaż czasami zimą wpływa na mnie pogoda, tak są częste deszcze, jest zimno, ale jak tylko wyjdzie słońce, humor się od razu poprawia, nabieramy takiej ochoty do życia, wigoru, jesteśmy wówczas bardziej szczęśliwi. Każdy, czy Polacy, czy Islandczycy, jak już jest piękna pogoda i cieszymy się tym i wtedy pogoda nam nie przeszkadza. Tak jak dzisiaj mamy piękne słońce i już człowiekowi się chce bardziej żyć. Drugim minusem są to ceny. Ceny w sklepach są bardzo wysokie. Chodzi mi tutaj o odzież na przykład. Tak jak na przykład oryginalne ciuchy Hugo Boss, Ralph Lauren czy jakiejś innej markowej firmy. Ceny są ich bardzo drogie. Jak również, jak wspomniałam, moim tutaj podlinkuję Wam we wcześniejszym filmiku alkohol. Tu alkohol jest bardzo drogi, dlatego imprezy nie są aż takie częste. Tu za alkohol musimy zapłacić bardzo dużo. Jak również, słuchajcie, przejdę do następnego punktu, ceny mieszkań i samochodów. Mieszkania tu są bardzo drogie. Tutaj za mieszkanie trzypokojowe musimy bardzo dużo, dużo zapłacić, gdzie możemy w Polsce kupić dom. Samochody też są bardzo drogie. Dużo Islandczyków zaczęło teraz samochody sprowadzać ze Stanów, bo tu ceny tych samochodów są bardzo wysokie. Następnym punktem, następnym minusem jest odległość. Niestety, żeby wydostać się z tej naszej pięknej wyspy, mamy do dyspozycji jedynie samolot lub prom. Na dzień dzisiejszy linia lotnicza islandzka jest tylko jedna, Iceland Air, gdyż niedawno splajtowała nam druga firma, która się nazywa WOW Air.
Ale mamy również Wizz Air, który lata do Polski i z Islandii lata on do Gdańska, do Warszawy, do Katowic, do Wrocławia i bodajże od września będzie latać do Krakowa. Także ta linia lotnicza jest troszeczkę tańsza, gdzie możemy sobie z Islandii do Polski polecieć. A tak, jak gdzieś chcemy lecieć gdzie indziej, to mamy do wyboru Icelandair. Następnym, słuchajcie, minusem będą usługi. Mam tutaj na myśli usługi fryzjerskie, kosmetyczka, czy usługi takie jak budowlanka. Słuchajcie, tutaj, żeby pójść do fryzjera, naprawdę trzeba zapłacić dużo pieniędzy i nie zawsze wyjdziemy od tego fryzjera zadowoleni. Podobnie jak ja, jak wspomniałam we wcześniejszych moich filmikach, niestety zaczęłam farbować włosy sama, gdyż wychodząc od fryzjera nie byłam zadowolona, kolor mi się nie podobał. No tutaj jednak usługi fryzjerskie są drogie i nie mają oni takiego dobrego przeszkolenia jak w Polsce czy gdzieś za granicą. Tak samo kosmetyczki są bardzo drogie za usługi, na przykład regulacja brwi czy jakieś maseczki, kosztuje to dużo pieniędzy. Ale tak samo budowlanka, jak wspomniałam, na przykład żeby położyć płytki czy cokolwiek zrobić w domu, płacimy bardzo duże pieniądze i nie mają oni tutaj tak dobrych fachowców. Niestety nie są oni dobrymi fachowcami, nie umieją tego dobrze zrobić. Następnym minusem będzie to opieka zdrowotna. Słuchajcie, tu jest taka sytuacja, jeżeli jesteście przeziębieni, źle się czujecie, pójdziecie do lekarza, najczęściej lekarz Wam przepisze ibufen lub paracetamol i stwierdzi, że to Wam pomoże. I to jest ich takie podejście, ale gdy już zachorujecie naprawdę poważnie, coś Wam się wydarzy ze zdrowiem, coś bardziej poważniejszego, tutaj opieka zdrowotna jest naprawdę na wysokim poziomie. Porobią Wam wówczas wszystkie badania, przebadają Was od stóp do głów, także tu jest plusem opieka zdrowotna. I ostatni minus jest to język. Islandzki jest bardzo ciężkim językiem, ciężkim do nauczenia się. Słuchajcie, ja tu mieszkam już 12 lat, staram się mówić po islandzku, ale wiem, że nie mówię dobrze gramatycznie. Uczyłam się sama ze słuchu, z mowy, od Islandczyków. Mój syn chodził tu do szkoły, on mówi bardzo dobrze po islandzku, ale to bardzo trudny język. I przejdźmy teraz do plusów. Plusy będzie również pogoda. Słuchajcie, wczoraj spotkałam moją sąsiadkę. Rozmawiałyśmy sobie tak właśnie o pogodzie i wyobraźcie sobie, powiedziała, że niedługo kończy 70 lat i ja bym jej dała 50 parę.
Powiem Wam, że wygląda wspaniale ta kobieta i ona mi powiedziała, słuchaj, bo Islandia nas konserwuje, ta pogoda tutaj nas konserwuje, dłużej jesteśmy młodzi, no ale słuchajcie, tutaj Islandczycy, oni uprawiają bardzo dużo sportu, tacy 60-latkowie czy 70-latkowie potrafią chodzić w góry, potrafią dużo spacerować, uprawiają bardzo dużo sportu, także tutaj oni czują się długo młodzi. Mam nadzieję, że my też będziemy się czuć długo młodzi. Drugim plusem jest totalna tolerancja. Słuchajcie, tutaj nikt nie zwracał uwagi na to, jak jest ubrany. Islandki potrafią pójść do sklepu w spodniach od piżamy, takich zwanych spodniach od piżamy, założą klapki, jakiś rozciągnięty sweter. Oni na to w ogóle nie zwracają uwagi. Tu jest totalna tolerancja. Bardzo jest duży szacunek dla pieszych. Wyobraźcie sobie, że nie dojdziecie jeszcze do pasów, a kierowcy zatrzymują się i przepuszczają Was na drugą stronę. Oni potrafią także zatrzymać się na środku ulicy i widzą, że znajomy jedzie w drugą stronę, zatrzymają się, potrafią stać, rozmawiać, gdzie za nimi duży korek się stworzy, nikt nie trąbi, nikt się tym nie przejmuje, czekają, aż ci sobie porozmawiają i dopiero później jadą. To samo jest w sklepach. Najczęściej w weekendy są duże kolejki w sklepach i do kasy jest duża kolejka. Nikt się nie stresuje, nikt się tym nie przejmuje, tolerują to. Słuchajcie, pójdą, staną, jeszcze jak kogoś spotkają, to się zagadają, pogaduchy, gdzieś jest druga kasa czynna, nikt na to nie zwraca uwagi, żeby szybko przejść. Nie, oni mają czas, oni mają czas na wszystko. Tak po prostu nie przejmują się niczym, taka typowa tolerancja. Następnym będzie, słuchajcie, jak już mówię o sklepie, obsługa w sklepie. Tu ledwo wejdziecie do sklepu, takiego na przykład odzieżowego, i już się Was potrafią zapytać, jeszcze nie zdążycie zobaczyć, co jest w tym sklepie, czy coś Wam podać. Jest bardzo miła obsługa, o cokolwiek nie zapytacie, zaraz ekspedientka Wam przyniesie, zaraz Wam wyszukuje, nie te buty czy tamte, po prostu jest tutaj bardzo miła obsługa. Nie tak jak w Polsce wejdziecie, to nawet sprzedawca potrafi Was nie zauważyć. Tu jest bardzo miła obsługa w sklepach. Następnym plusem będzie ciepła woda i prąd. Słuchajcie, tutaj płacimy za ciepłą wodę i za prąd bardzo mało. W Polsce wiem, że za prąd są to duże kwoty, a tu mamy naprawdę małe kwoty za używanie prądu i ciepłej wody. I ostatnim plusem, będzie się to tyczyło do mnie, jest to prawo jazdy. Ja niestety na dzień dzisiejszy jeszcze nie mam prawa jazdy, ale obiecałam sobie, że w tym roku zrobię, tak jak obiecałam sobie, że założę kanał w tym roku, obiecałam sobie to w styczniu i w lutym to zrobiłam, tak samo obiecałam sobie, że zrobię prawo jazdy. I słuchajcie, plusem zrobienia prawa jazdy jest to, że tutaj się bardzo łatwo robi prawo jazdy. Tutaj każdy zdaje prawo jazdy. Bywa tak, że przy testach, jeśli się ktoś nie nauczy testów dobrze, to No może nie zdać tych testów, ale słuchajcie, jazdę zdaje każdy. To wszystko, co chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, to są według mnie plusy i minusy mieszkania na Islandii. Mówię to na przykładzie własnych doświadczeń, także proszę się też nie sugerować, to są tylko moje odczucia. Także dziękuję, że żeście ze mną byli. Żegnam się z Wami cieplutko i do zobaczenia w następnych filmikach. Buziaki, pa!